Cześć wszystkim, Angel666, Tester Gier. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak doładować swoje konto Steam, tak żeby być przygotowanym na jakąś mega fajną promocję, a regularnie te promocje są, to ten poradnik właśnie jest dla Ciebie. I słuchajcie, będąc zalogowanym na Steamie, jak widzicie, wchodzimy, no tu, dokładnie tu, bo nie wiem, jak to nazwać, swoją nazwę, tak? Wyświetlamy szczegóły konta i mamy dodaj środki do swojego portfela Steam. Tu naturalnie możecie to zrobić w bardziej tradycyjny sposób poprzez na przykład kartę płatniczą, czego ja akurat nie chcę robić, i mamy opcję aktywuj kartę podarunkową lub kod portfela. No i tu wprowadzamy sobie tak wyglądający kodzik i klikamy kontynuuj. Praca w toku, sukces! Od razu nas zachęcają, kup gry, wydaj tą kasę. Ale my nie chcemy kupować od razu gier, tylko chciałem wam pokazać, że było 72, a pojawiło się 92. Także sukces, udało nam się wprowadzić. A jeżeli już wprowadziłeś klucz i doładowałeś sobie konto, to zaglądnij na mój kanał, bo tam znajdziesz wiele ciekawych filmów, między innymi, co może być dla Ciebie najważniejsze, poza recenzjami, moimi opiniami, newsami, poradnikami, to również informacje, jak zdobyć darmowe gry, bo mam taką serię darmowe gry. I jak tylko się pojawia coś godnego w rozdawnictwie za darmo na Steama, to znajdziesz z tego materiały. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. No i zostaw, wiadomo, suba i subskrypcję, like też się przyda. Cześć!